Siema. Jestem beznikowy 1, 2, 3, 4. Będziemy grać w serii tryb jednoosobowy Let's Play w Minecrafta wersja 1.1. Przetłumaczone na polski. Dobra, nowy świat. Nazwa Mój świat. To będzie seed. Pan Slimaczek. Albo Dirt. Dirt. Czekać trzeba. Du. Generowanie terenu. Grzybki. Coś dużo ich. Oj, oj, oj. Nie da rady. 5 grzybów. I szósty. Yeah. To nie będzie taka normalna seria. Nie będzie też dużo cięć, takich tam wiecie. <clears throat> Zbiorę. 2. Wait a minute. Muszę podłączyć ładowarkę. Już jestem. Dobra. Dirt. Co to jest? To jest dirt. Czyli przetłumaczone na polski ziemia.
7. Łuda. Drewna. 8. 9. 10. Zniszczę, bo chcę zrobić chatę sobie. O kujciaciek! Na czym gramy? Na łatwy, dobrze. Potem zmienię na normal. O, jabłuszko! O, gravel. Dirt. Gravel mi się przyda. Potem z gravela zrobię sobie flint. Potem muszę znaleźć żelazo. I będzie fajnie, bo będę miał zapalniczkę. Sorry, jak będą dźwięki, brat ogląda TV. Zamknij. Sorry, to nie było tylko do was, tylko do brata. Bo jest tak głośno. 5, 2, jeszcze trochę. Ojojoj. Musiałem wywalić, bo sobie zrobię taki normalny kilof. Kilof. Oj. Dobra, mam kilofy. Wydobędę sobie trochę kobla. A potem zrobię dzisiaj farmę grzybków może jeszcze. Właśnie.
30, 31, 32 kopla. 40 powinno wystarczyć na mi taką małą chatkę. 5, 6, 7. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. 3. Tak, tak. To będzie mała chatka. <coughs> Jestem chory. Kurde mać. Drzeweczkę. O, pokażę wam, jak robić fajny dasek. Fu, fu, fu. Powinienem mieć... No czekajcie, muszę policzyć. Dobra. Nie, 24 plus 4. Kurde, jakie lagi przez to. Normalnie wszystko powinno być dobrze. Dobra, tyle powinno wystarczyć. Kurde, jakie lagi. Następny film spróbuję je jakoś ogarnąć.
Taki lag widzicie, nie? Kurde. Nieźle zacząłem robić. Już czekajcie. Ty, już liczę. No, już miałem dobrze jednak. A jeśli będziecie wiedzieli, to napiszcie mi w komentarzach, jak robić timelapsy, bo jestem nowy w nagrywaniu filmików, jeszcze wszystkiego nie wiem. O, teraz słyszę reklamę, wiecie o co chodzi? Wiecie, że 4 na 10 dzieci moczy się podczas snu? To jest taki fajny daszek. Na razie szkoda, że mam limit, więc subskrybujcie, łapki w górę, dużo komentarzy, to mi pomoże. Dobra, 15 na razie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy. Kurde, zabrakło. Raz, sześć, pięć, sześć. Dobra, dokończę chatkę i koniec. O, a mi się chce beknąć. Więc jak mówiłem, timelapse. Powiedzcie, jak zrobić. Bo oczywiście wiecie. Dobra, takim akcent kończymy pierwszy film, odcinek i do zobaczenia w następnym. Jak mówiłem, komentujcie, łapki w górę, komentarze i magiczne F6 się szykuje. Nara.